Otwórz. Nie ma. I jak ci się to podoba?
To było chamskie.
Dzień dobry wszystkim.
Zawsze są drogi przeciwko i zawsze jesteś ty, który chodzisz nimi. Cała ta rzeczywistość jest kłamstwem, nie wierzę w nią i nie chcę nią żyć. Jeśli kiedyś słońce upadnie, a wszelka ciemnota okaże się prawdą, zawsze jest droga kurzu i błota, zawsze jesteś ty, który niesiesz nią jasność.
Ty masz dość, nie? Także wiesz, my decydujemy, kiedy gasić światło i ty wiesz, też taka pewnym spojrzeniem. Jak ja mówię, że idziemy spać, to ty jakby spojrzeniem też masz pokazać im, że koniec, bo tu my też nie jesteśmy u siebie, jakby no pozwalają nam tu w tych eleganckich warunkach sobie żyć, nie? Okej.
Co, jak gadam z Tomkiem, to mogę coś chodzić, tu coś. Także.
No pomyśl, wiesz co, nie, bo to chodzi o to, żebyś pomyśl sobie, kiedy rozmawiasz z Tomkiem, wyobraź sobie, że grasz Adę, a rozmawiasz z Tomkiem, rozumiesz?
Mhm.
I po prostu, no jakbyś chciała to mu po prostu wytłumaczyć pewne rzeczy, a w tym momencie rób to, co ci przyjdzie na myśl, tylko rób coś, no.
Dobra.
Nie myśl, wiesz, bo jakby zaczniesz myśleć, czy mam to podnieść, czy nie, to też to wyjdzie sztucznie. A jak ci w pewnym momencie przyjdzie, o kurczę, podniosę to, to podnieś i tyle. Najwyżej się to wytnie, ale to może to być też potrzebne.
Dobra.
Kamera poszła.
Tak rano, tak w południe, tak wieczorem.
A gdzie akcja?
Co?
Trzymajmy się tego bólu. Nie wiem.
Od tego momentu?
Kamera idzie.
I nos jeszcze zmarszcz. Pięknie.
A co już? Brzydka już jest?
Nie, no co ty, jeszcze trochę.
Ej, dobre.
Nie jest wystarczająco, tylko
O nie. Nadchodzi on.
Może zadzwonić do Mariusza?
Dzwonić?
No. Powiedz mu, że...
Zawsze są drogi przeciwko i zawsze jesteś ty, który chodzisz nimi. Cała ta rzeczywistość jest kłamstwem, nie wierzę w nią i nie chcę nią żyć. Jeśli kiedyś słońce upadnie, a wszelka ciemnota okaże się prawdą, zawsze jest droga kurzu i błota, zawsze jesteś ty, który niesiesz nią jasność. Jesteś ziarnem, jesteś słowem pośród otępiałych mas. Biegnę tam, gdzie bije dzwon przez spalony las.
Jak ja wyglądam? I czy siąść, koledzy swoje siadaj, no ja tu zostaję. Idź no,
Krzysiu ma ochotę urwać ci głowę.
Człowiek znikąd.
Kurwa, zobaczcie, jak on wygląda, nie? Ale mówię, no.
Ujebany jak
I mówisz tak, kurwa.
Ale to ja się tutaj walę w kącie?
Tak, wchodzisz teraz, no.
I się walisz.
Ty w ten kąt siadasz. Ty na razie starasz, zaczyna się nic nie mówiąc. Oni jakby, oni zamilkną, jak się zobaczą, bo ty wchodzisz taki uwalony, ale po tej ścianie.
Kaśka, nie masz żadnego scenariusza, nic?
Siądź sobie najpierw bez kartonu i dopiero sobie go tak nieusilnie pod siebie go wsuniesz, nie? Jak zobaczysz, jak sobie siądziesz na samej glebie, to zobaczysz jeszcze, że jest karton.
Wiem, ale ja nie wiem, co mówię.
Karton sobie podsuwasz i ona z takim patrzą, kurwa, zobaczcie, jak on wygląda.
Impreza się skończyła. Miałam sobie zamówić taksówkę, ale ten otoczył ten. Za to nie należało, nie?
Żałujesz?
No czy ja tak powiedziałam? <laughs> A to ja jakbym cię wtedy nie pocałowała, to ty byś to zrobił? Ładna.
Stop. Ania, byście się widocznie nigdy nie całowali, chyba.
Nie kocham cię wcale.
Dobra, możemy już. Uwaga. Kamera poszła.
Akcja.
No właśnie chciałem wam coś powiedzieć.
No, już to przerabialiśmy.
To znaczy, że to mi się nie śniło.
Słuchaj, Lasy, nie wiem, co ci się śniło, co ci się nie śniło, ale nie musisz nam fundować więcej takich doznań.
Jezu, człowieku, wyglądałeś masakrycznie, no normalnie koszmar jakiś.
No wiem.
Życie, wspominacie, a nigdy nie doceniacie tych, które są obok. Dlaczego?
Bardzo fajnie mi się z wami siedzi, ale widzenia.
A ty gdzie
Mam swoje sprawy.
No, sprawy.
Wrócisz jeszcze?
Godzina półtorej jestem z powrotem.
No ale ty obiecaj mi, że jak przyjdziesz, to opowiesz nam wreszcie o tej porcelanie.
Tak.
Madzia, kropka?
Kamera poszła.
Akcja!
Zawsze są drogi przeciwko i zawsze jesteś ty, który chodzisz nimi. Cała ta rzeczywistość jest kłamstwem, nie wierzę w nią i nie chcę nią żyć. Jeśli kiedyś słońce upadnie, a wszelka ciemnota okaże się prawdą, zawsze jest droga kurzu i błota, zawsze jesteś ty, który niesiesz nią jasność.
No można je zawsze trójwymiarowe zrobić po prostu. Wiesz, pomadką machnąć boki, dół, a środek zrobić jaśniejszy.
Powinno być jedno ujęcie statyczne, po prostu jak widać przez tą ramę, tą całą wystawkę. Bo potem
To ona musi koniecznie być wyżej.
Aha.
Tak musi być.
Ale nie zasłoni nam tutaj tych
Trudno, trudno, ponieważ cień leci.
Trudno, trudno, w takim razie ja.
Drzwi lecą.
Się to wideo jak...
Ale wiadomo, że odpowiada na przykład na tą lalkę i wtedy powiedzmy, nie wiem, może to powiązać ze tą sceną, która będzie teraz.
Na maksa?
Ale jest dobrze.
Albo zbliżenie na tą płaczoną figurkę w tej pozycji, może to być powiązane z tą sceną.
Znaczy słyszę cię, tylko nie wiem, czy tu patrzę, czy tam.
Fajnie by było, znaczy nie wiem jak tam reżyser decyduje, ale jakbyś na przykład stała za nim i do niego mówiła, nie?
Ale na co to? Na ręce czy na Czy górę też?
Na rękę i
A on by cię nie widziała. Co? Wiesz co, jeśli góra, to i ręce też. Przynajmniej w minimalnym stopniu.
To wtedy tu.
Bardziej prosto, wiesz, tak stabilniej. Tak.
Panie reżyserze, nakręcimy tak porcelanę w pół zbliżeniu i w detalu, potem zrobimy tak, wejście jeszcze raz Lessego, tylko musimy wtedy postawić to światło, żeby go było widać. Nagram to z tej strony, jak on wchodzi i potem nagramy jego na pół zbliżeniu i detalu. Także jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć ujęć do tej strony.
Żeby się w pół godziny wyrobić. Pierwsze tak jak tak, kurczę, jakby tak słyszałaś go, nie? I na samym końcu jakby, żebyś zakończyła powrotem, to skończyłaś tak na profilu, nie? A żebyś skończyła jak lalka po prostu z twarzą do przodu.
Okej, i zamarła.
Tak, zamarła, no.
Dobrze. Czyli najpierw budzę się właśnie z tego zamarcia.
Tak.
Słuchaj, z tym zamarciem zrobimy tak, że ja proponuję, że czekaj, żeby dać na 3 sekundy na stop klatce ją.
No.
Idealny powiedzmy stan uśpienia i potem wrzucę, kiedy ona podnosi głowę i to będzie bardziej naturalne.
No.
Wtedy będzie widać, że no. Ja cię teraz kadruję od dołu, bo jesteś umonumentalniona, robimy patos.
To będzie takie twórcze teraz, tak? To jeszcze tak.
No nie, no jak tak siedzi, wiesz, taki.
To tak reklamuje wystawę, nie? No. Takie panny. Nie?
Na plakacie będzie.
Przechodzi.
No, na plakacie będzie.
Jesteś ziarnem, jesteś słowem pośród otępiałych mas. Biegnę tam, gdzie bije dzwon, przez spalony las.